Dobrego wieczoru, drodzy przyjaciele. A więc zobaczcie, jaka sytuacja często się zdarza. Mięśnie w tym miejscu, mięsień czworoboczny lędźwi oraz mięsień skośny brzucha, uległy skróceniu. I powstała taka sytuacja. To ramię okazało się niżej, to wyżej, a głowa musi przesunąć się tutaj. To jest odległość od ucha do ramienia, ale przecież niewygodnie mi tak patrzeć i chodzić. Muszę więc obrócić głowę w ten sposób, pochylić ją bliżej, żeby znalazła się przy ramieniu, które jest uniesione do góry. To jest pierwszy ruch, który wykonuje moja szyja, żeby przywrócić oczom poziome położenie. I w tej pozycji to ramię. Ono jest po to, żeby nie postępowało dalej. W dół łopatka zaczyna się trochę unosić tutaj do góry i w ten sposób powstaje ten właśnie kąt łopatki. On zaczyna mi się tutaj unosić i w ten sposób się obraca. Sama łopatka odsuwa się dalej od kręgosłupa. Ta łopatka natomiast kompensuje uniesienie górnych żeber, lekko opadając w dół. I w ten sposób mnie przekrzywia. Wychodzi na to, że aby to skorygować, jedna łopatka poszła w górę, druga opadła w dół. I tutaj wyszło tak, że mięśnie, zwłaszcza unoszące łopatkę i czworoboczny, uległy skróceniu. One stały się krótkie w porównaniu z mięśniami po drugiej stronie. I tutaj, właśnie tutaj okazały się krótkie. Jedna łopatka poszła w górę, druga w dół, same łopatki. One dążą znowu znaleźć się mniej więcej w takiej samej odległości od ucha, jak były, kiedy staliśmy prosto. I żeby to ustawienie poprawić, trzeba rozciągać, zacząć mięśnie tutaj, tutaj i tutaj w tej pozycji i trenować tutaj, trenować, tutaj, trenować. To znaczy, wydawałoby się, że to ramię jest wyżej, ale łopatka opadła w dół. Im więcej będziemy trenować mięśnie unoszące łopatkę, tym ramię będzie opadać niżej. Z czym związane jest to, że to ramię się unosi? Kiedy mięsień unoszący łopatkę słabnie, moja ręka powinna... Kiedy głowa się tak podnosi, widzicie, nie powinna zmieniać położenia. Ale kiedy mięsień unoszący łopatkę słabnie, albo przedni akton naramienny słabnie, każde uniesienie ręki będzie z takim przechyleniem. To znaczy, że zaczynają pomagać ręce, nie te mięśnie, które poruszają samą łopatką, nie same mięśnie ręki, ale mięśnie z przeciwnej strony. Oto ręka się unosi, mięśnie czworoboczne lędźwi pomagają mi podnieść tę rękę, ponieważ same te mięśnie nie radzą sobie z tym, żeby ręka się uniosła. Ten ruch może pojawić się w każdej chwili, właśnie teraz to widzicie. To znaczy, ręka nie jest w stanie sama wykonać tego ruchu, dlatego zaczyna jej pomagać to właśnie przechylenie w bok.
Czyli trening tutaj i tutaj, rozciąganie tutaj i tutaj. Zacznijmy od rozciągania mięśni. Po pierwsze, musimy teraz osobno rozciągnąć mięsień czworoboczny lędźwi i mięsień skośny brzucha. Nie ma w tym nic trudnego, to ćwiczenie wykonuje się bardzo prosto. Załóżmy, że chcę rozciągnąć prawy skośny i czworoboczny mięsień. W tym celu kładę się na prawym boku, rękę ustawiam w ten sposób, nogi układam tak, żeby wszystko było w jednej linii. Ręka, biodro, kolano i staw skokowy. I w tej pozycji opieram się na ręce. Opuścicie ramię w ten sposób, a mięśnie najszersze grzbietu rozciągną się bardziej. Tutaj lepiej, żeby to ramię lekko docisnąć ręką w dół, lekko unieść. W tej pozycji bardziej będzie się rozciągać mięsień skośny brzucha. To jest pierwsza pozycja. Teraz bierzesz jedną nogę, stawiasz do przodu, drugą do tyłu, czyli zmieniasz ustawienie nóg. I w tej pozycji trochę zmieni się kąt, pod jakim będą rozciągać się nogi. Potem jeszcze raz bierzesz, jeszcze raz zmieniasz nogi. Tutaj bardziej będą się rozciągać, trochę z tyłu, mięśnie też. Staraj się nie opuszczać barku w ten sposób, lekko się na nim unieś. Jeśli już od jakiegoś czasu wykonujesz to ćwiczenie i przestałeś czuć rozciąganie, to wykonuj je już na wyprostowanej ręce. I tutaj również staraj się, żeby bark nie unosił się w ten sposób do góry. Czyli jeśli wykonujesz to na wyprostowanej ręce, rób to w taki sposób, żeby bark również nie unosił się do góry. Drugą ręką możesz się przytrzymać. Również w różnych pozycjach nóg, tam gdzie mocniej ciągnie, tam bardziej się rozciągasz. Tę górną nogę także staraj się trzymać prosto. Ale jeśli w ogóle nie czujesz żadnego rozciągania, możesz ją trochę ugiąć. To znaczy, te ćwiczenia są na rozciąganie mięśnia czworobocznego, mięśni lędźwiowych, skośnych i mięśni brzucha. Więc najpierw je rozciągasz, potem kładziesz się na bok i zaczynasz obciążać mięśnie po przeciwnej stronie. Tutaj są dwie opcje. Możesz albo unieść nogi i przytrzymać je w tej pozycji. Można ćwiczyć dynamicznie albo statycznie. Lepiej zacząć od treningu statycznego. Oto i druga opcja. Można też odwrotnie zacząć od unoszenia głowy. To znaczy ręką jakby sięgasz tam do pięty swojej lewej nogi. Tą ręką możesz sobie trochę pomagać. To znaczy drugą ręką się opierasz. Lepiej nie kłaść jej do przodu, tylko tutaj, na górze. I w tej pozycji raz się podnosisz i wracasz, znowu się podnosisz i wracasz.
Też możesz ustawiać nogi różnie. Jedną do przodu, drugą do tyłu, wtedy będą pracować różne mięśnie. Amplituda na początku może być niewielka, a potem stopniowo może się zwiększać. I tak ustaliliśmy, że z jednej strony mamy skrócone mięśnie, z drugiej rozluźnione. I po tej stronie, gdzie mięśnie są rozluźnione. Zaczniemy wykonywać takie ćwiczenie. Kładziecie się. Kładziecie się na bok, bierzecie. Położyliście się na bok w ten sposób i zaciskacie ją. Między głową a ramieniem. Tak. Na początku trzymajcie ją w tej pozycji, a potem już łatwiej będzie wykonać sam ruch. Czyli w momencie ruchu ta łopatka nie powinna być zbyt nisko, ona też powinna pracować. Wtedy jednocześnie dobrze będzie pracował mięsień czworoboczny. To jest pierwsza pozycja. Potem odwracasz głowę i zaciskasz tę piłeczkę już między brodą a ramieniem. Ta pozycja może być niewygodna na początku, ponieważ powiedzmy, jeśli głowa źle się obraca w tę stronę, bardzo często dzieje się tak dlatego, że nie włącza się właśnie mięsień unoszący łopatkę. W momencie obrotu, kiedy obracasz głowę, to ramię powinno trochę pomóc w obrocie, powinno się trochę unieść. Jeśli będzie tak zwisać, to będzie przeszkadzać w obrocie. W momencie, gdy to ramię się unosi, obciążenie z przeciwległego mięśnia znika i on się rozluźnia. To da Ci możliwość łatwiejszego obrotu głowy. To ćwiczenie bardzo dobrze przywraca ruchomość samego barku podczas obrotu. Na początek należy przytrzymać głowę i ścisnąć piłeczkę. A potem już w tej pozycji też podnosisz głowę, ale już, jak widzisz, robisz to w skręcie. Patrz przed siebie i lekko ją przekręć w ten sposób. I w tej pozycji też podnosisz głowę, to znaczy niektórzy na początku może być bardzo, bardzo trudno podnosić głowę w takiej pozycji. Oto tak, przyjaciele. O tym, jak dalej to wszystko rozwijać, jakie kolejne ćwiczenia wykonywać, o tym jeszcze z wami porozmawiamy. Dziękuję. Na kanale z ćwiczeniami. Jak już się domyśliliście, link znajduje się w opisie. Jak zwykle. Kto chce, niech subskrybuje. Dziękuję. Na razie.
Na razie, na razie, na razie, na razie, na razie chciałbym bardziej szczegółowo. Zaczynamy to, skoro główny będzie potrzebował ostrej szansy. Nie jesteś esperta, a ja nie miałem poziomu Krenebo. Tutaj jest praca, a nikt go nie wita, dlatego nie chce mu się tu przychodzić, nie ma ochoty tu wracać. A kiedy ktoś go wita, kiedy spotyka się z podbródkiem, z ramieniem, wtedy z przyjemnością tu przychodzi. Przyszedł tutaj, zobaczcie, jak mu tu dobrze, bo został przywitany. Bo czeka tu na niego ramię. A kiedy nikt go tu nie czeka, kiedy nie ma tu nikogo, kto by na niego czekał, co ma tu robić? Wtedy tu nie przychodzi, idzie w inną stronę. A z drugiej strony, proszę bardzo, właśnie tutaj się znajduje, jest tu cały czas, nawet nie chce stąd odchodzić. A jak tylko ramię się raz uniosło, proszę bardzo, już tutaj się znalazł. O właśnie tak, jeśli podbródek spotyka się z ramieniem, właśnie się spotkał, podbródek z przyjemnością tu idzie. W końcu tu przyszedłem, mówi. W końcu spotkało mnie ramię, a ramię też się cieszy, że ma kogo spotkać. Ramię i oni oto się spotkali i, jak to się mówi, do następnego spotkania.